Cześć, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Castlevanii Lords of Shadow. E, tak, moi drodzy, mm, dotarliśmy do jedenastego chaptera. W tym chapterze są tylko dwie lokacje, tak więc to nie będzie jakiś długi chapter. No i po tym chapterze został nam tylko mm, dwunasty, czyli ostatni już chapter, w którym prawdopodobnie zmierzymy się z samym Lordem Ciemności. E, tak więc, no nie wiem, być może zmieści się to nawet w dwóch odcinkach. Mm, góra trzech, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, ile w chapterze dwunastym jest jeszcze lokacji, tak więc e, nie przedłużając, zaczniemy sobie grę.
And so it begins. The necromancer's abyss lies at his feet. He is dark and terrible, and the cries of the dead follow him wherever he goes. There is nothing but hate in his heart. Hate for those who have taken his beloved, who have made him do terrible things, who have taken his humanity. Now reap the whirlwind, scions of death, for comes the Prince of Darkness.
No i dobra, zaczynamy. Eee, hmm, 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 hmm. Jakaś wieża przed nami. Hmm, zaraz zobaczymy, czy coś się tutaj stanie w ogóle. Chyba tak, bo... Co to jest? O kurczę, wygląda na kolejną jakąś zagadkę. Czekajcie, tu jest ciało. Dobra, to od razu wezmę. Hmm. Wygląda jak jakiś układ słoneczny chyba. Aha, dobra.
Eee, <laughs> zaraz, zaraz, chwileczkę. Znaleźliśmy scroll, może go wykorzystamy. Stake, dobra, to wiem. Eee, unlock solution, weźmy to. Aha, to jest w jakiej kolejności? To są chyba te trzy znaki, czyli takie M jakby, dwadzieścia cztery powiedzmy, dwa Y i kółko. Zaraz zobaczymy. Jest M. Dwa, to nie. To nie. O, to i kółko, tylko te całe kółko było czarne chyba, nie? To jest zaćmienie chyba, czekajcie, dwudziesty czwarty. To jest data jakaś, kurczę, ale nie wiem, co to jest T M. Co? Chyba to, nie? Zaraz zobaczę, jeszcze raz. Tak. To jest jakaś data. Okej, execute order. No i coś się stało? Bo ja widzę tutaj, że jeszcze nie do końca. To ma być chyba w linii, ale kurczę, czekajcie. Hmm. Teraz weź mi mów, jak to ma być w ogóle. Chwila, chwila, czy ja w ogóle... Hmm. M, E, dwa, Y, kółko. A, widzicie, źle, źle. M E tam ma być. O, to ma być. Okej. Po prostu źle ustawiłem ten pierwszy znak. No i dobra, widzimy, że jest w centrum te zaćmienie całe, tak jakby. Dobra, tam się zrobiło jakieś, e, jakaś kłód, kłoda. Mhm, kłoda, kurczę. Aha, tutaj się robi to przejście. No nie, kolejna zagadka. Bez jaj. Czy tutaj jest jakieś ciało znowu? Chociaż nie, zaraz zobaczymy, o co tu w ogóle chodzi. Eee...
Jest ciało, jest ciało, to dobrze, to dobrze. Weźmiemy pewnie scroll z odpowiedzią. Tylko teraz tak. Nie no, o kurczę, nie mam energii już prawie. Nie wiem, czy będzie w ogóle potrzebna do tego, ale dobra. To jest ten scroll. Unlock. Chyba starczy nam, co? Aha, w ten sposób. Strzałka w lewo, w górę, w prawo i w dół. Ale dobra, jak mam to ustawić? Czy mam jakoś może... Nie to. Góra, tak? Eee, czekajcie. Góra, prawo, góra, góra, lewo. Które to jest lewo teraz? Ja pierdzielę. Eee, lewo, lewo, lewo. Lewo to jest zielony, ale tu jest kurde inny kolor jakiś. Chociaż może to jest zielony właśnie, a nie żółty. Nie wiem. Dobra, lewo. Eee, to jest dół. I teraz znowu lewo. Góra. Góra, który to był? Ten chyba, nie? Góra, góra. E, prawo to jest ten. I góra. Dobra, spróbujmy teraz. Chyba będzie dobrze. Tamto, tamta podpowiedź to tylko pokazywała nam, które, który kolor odpowiada za e, kierunek. Czyli nie było tam e, no, całego kierunku opisanego, tylko, tylko było wyjaśnione właśnie, który kolor za który kierunek odpowiada. Nie było trudne, tylko po prostu trzeba było się <laughs> skapnąć, o co chodzi. Oczywiście ja jak zwykle tutaj tyle czasu straciłem niepotrzebnego. I teraz co? Jak tam wskoczyć? Z rozbiegu chyba, co? Chwila. Okej. Okay. Dobra, tu jest jakieś oko Saurona. Aha, to jest w ten sposób, takie teleporty jakby. Kolejne ciało. Czekajcie, ciało? Nie, to są po prostu kości. Wow, wow, wow.
Czy to będzie cały czas wychodzić? E, dobra. Kit z tym. Aha. E, czy tam było, czekajcie, coś do złapania? Aha, tu jest coś takiego, czekajcie. E, chwila, chwila. Tutaj nie ma... A, jest to ciało. No pięknie, pięknie. Bardzo dobrze, że to znaleźliśmy. Kurczę, tam trzeba po prostu wyskoczyć z tego portalu. O, czyżbyśmy mieli już cały pasek energii? Czy jeszcze kawałek brakuje? Nie wiem, wydaje mi się, że już jest cały. No właśnie, kurczę. O, już się boję tego. Widzę, że tu będzie troszeczkę skakania. Dobra, gdzieś nas to przeniosło. Wow, ale ja pierdzielę, co ja robię? Dobra. Platformówki kiedyś były prostsze, powiem wam. Jednak ta kamera dwa D jak kiedyś była, e, jakoś było, no, prościej wskoczyć, było to wszystko widać. Tutaj tak trochę nieraz jest perspektywa kijowo. I nie wiem, w którym kierunku on skoczy do końca. Nie mówię o wszystkich, ale okej. Dobrze, że te dusze dosyć szybko rozwalamy. Bardzo szybko. Gdzie, kurczę, dziadzie? Tam to się nie rusza chyba, co? Okej. Już myślałem, że nie doskoczę. Dobra, tam jest kolejne lustro, tak jakby. Wow, już myślałem. Pięknie. Okej. Zobaczmy, co teraz, gdzie teraz nas to przeniesie. E, dobra, dobra.
Okej, co to jest? Jakiś lisz. Śmierć? Troszeczkę kosa jest inna. Aj, kurde, dużo zabierasz. Dobrze by było ten pasek na dole uzupełnić, żebym mógł e, zdobyć, kurczę, tych, tych. Jak się nazywa? No tą energię do leczenia. Kurczę, nie mam nic, nic. Aj, jebli mnie, no. Kurczę, no połowę jest tej energii. Wow. Czekaj, czekaj. Okej, rzucaj, rzucaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurwa mać, to zeszła. Nie jest dobrze, nie jest. Aj, zaraz to przyjebie. Chociaż jemu mało energii zostało. No rzucaj te swoje duszyczki. Trafiłem? Chyba tylko zmarnowałem. Kurczę, proszę, nie traf tylko mnie, bo zaraz będzie po mnie, ale zaraz on też. Okej, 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 dobra, dobra, proszę, proszę. Dojeb go, dojeb go. Okej, poszedł chyba, nie? Kurczę, ale mam mało energii, żeby tylko tam była jakaś fontanna, dobra. O kurczę, dwa lustra, teraz w którą stronę mamy iść? Nie wiem, nie wiem. Okej, będę sprawdzał od prawej strony.
Być może jedno z tych luster prowadzi do jakiejś, e, jakichś zwłok. E, haha. Dobra, tu jest to. Czyli tam nas to teleportuje, tam będzie trzeba skoczyć szybko, nie? Okej, no. Mam nadzieję, że... Wow! Aha, tutaj nas to teleportuje, dobra, już myślałem. Czyli dobra, idziemy tu dalej. Gdzie tym razem? Ja pierdzielę, już się tu zgubi... Ja bym się już tu zgubił, dawno. E, jakbym był na jego miejscu. E, Okej, tu jest to. Nie, kurwa mać! Okej, okej, jakoś trafiłem na tą <laughs> platformę. Czekajcie, tu chyba, co? Tu jest tak. Chociaż nie wiem, czy tam dalej ta platforma też gdzieś nie prowadziła. No ale tutaj jest jakiś, e, jakaś skała do wspinania. Okej, kolejne lustro. I kolejne... Kolejni przeciwnicy. Na szczęście te dusze tam nic, nic nam nie robią praktycznie. Okej. No i gdzie tym razem? No troszeczkę was tu jest, nie powiem, nie powiem. Dlatego użyjemy sobie buteleczek. O pięknie, zaraz energia wychodzi. Tylko że już ich nie ma, szkoda. E, co to jest? Co to jest? E, use the power of the gauntlet to activate this button. Dobra, to jest... E, możemy aktywować naszą rękawicą, to tylko... Nie ma tutaj nic? Chyba nie ma, co? Okej. Gdzie to poleciało? E, w ten sposób. Kolejne, kolejne. Aha. A, o to chodzi. Czyli te dwie drogi będziemy musieli i tak przebyć. Powinniśmy wrócić teraz z powrotem tam. Czekajcie.
Tak, jesteśmy tutaj. Czyli została nam jeszcze lewa strona. Ale dobrze, kochani, w tym miejscu sobie zakończymy. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek. Zajmiemy się tym y, lewym lustrem. Zobaczymy, gdzie, y, zobaczymy, gdzie ono nas poprowadzi. No, poprowadzi na pewno nas do tego przycisku, to jestem stuprocentowy pewien. Ale dobra, na razie, cześć.